Chodziło o to, żeby to był dzień pełen radości, uznania dla zasług kopalni węgla brunatnego Konin, dla konińskich górników, dla, dla ludzi, którzy budowali nasze zagłębie w taki, w taki uroczysty, radosny sposób, właśnie tak jak to się odbywało na zasadzie pięknego, widowiskowego przemarszu ulicami naszego miasta, gdzie udział brały górnicze orkiestry dęte z kopalń węgla brunatnego i kopalni soli oraz delegacji górniczych, delegacji związkowych, delegacji organizacji społecznych, kombatanckich i zespołów taneczno-ludowych. Kopalnia Konin przyczyniła się do tego, że nasze miasto rozwinęło się w niespotykany wówczas e, sposób. E, powstało zupełnie nowe miasto dla nowych ludzi, ludzi, którzy, którzy przyjeżdżali do Konina spoza, spoza ówczesnego województwa, z, z, właściwie z całego kraju, można powiedzieć, po to, żeby budować e, właśnie konińskie zagłębie węgla brunatnego.
Jestem wychowankiem Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, jak i wcześniej skończyłem również Technikum Górnictwa Odkrywkowego też w Krakowie. Miałem stypendium fundowane z Konina i po trzech latach przyjechałem tutaj do pracy. Były tutaj nowe szanse na szybkie mieszkanie, na założenie rodziny, można tutaj było to wszystko zrealizować. Praktyka okazała się dosyć ciężka, bo akurat był taki mokry czerwiec i wpadło się w błoto. <laughs> Buty gumowe, trochę błota, ale to wszystko można było przezwyciężyć. Bo jeżeli się chce pracować i ma się jakąś pasję, to nie ma nic trudnego, nie ma rzeczy nie do pokonania. Całe swoje życie spędziłem na odkrywce Kazimierz. Także tam od stażysty aż do kierownika robót górniczych. I wtedy przeszedłem na emeryturę. Były stare spycharki, nie było dróg z płyt betonowych, które później już mieliśmy. Był lepszy dojazd do pracy. Można było spokojniej pracować. Przyszły nowe maszyny, harwestery, caterpillery i była dobra, spokojna praca. Oczywiście najwięcej tej pracy takiej stresow- zestresowanej było w zimie, bo wtedy mróz, a kopalnia węgiel, węgiel, a u nas było wszystko zamarznięte. Ale dawaliśmy radę. Zostałem w Koninie na stałe No i tutaj założyłem rodzinę. Dzieci moje również są w Koninie, syn również skończył Akademię Górniczo-Hutniczą. Córka też pracuje w Agencji Rozwoju Regionalnego, więc mamy nadzieję, że ta agencja właśnie pomoże Koninowi w transformacji.
Bo cóż by było dzisiaj, gdyby nie kopalnia Konin, gdyby nie wydobycie węgla brunatnego? Szanowni Państwo, myśmy jako Konin w pięćdziesiątym czwartym roku liczyli osiemnaście tysięcy mieszkańców. Konin w osiemdziesiątym, w dziewięćdziesiątym czwartym roku, przepraszam, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku liczył prawie osiemdziesiąt cztery tysiące mieszkańców. Ale dzięki czemu to się stało? Otóż właśnie dzięki węglowi brunatnemu, dzięki rozpoczęciu wydobycia na skalę przemysłową w latach pięćdziesiątych tego nośnika energetycznego. W związku z tym miasto zaczęło się rozwijać, zaczął się rozwijać region. Zaczęły budować się nowe zakłady pracy, w Koninie dwie elektrownie, fabryka urządzeń górnictwa odkrywkowego, docelowo tak nazwana, ale i przecież bardzo energochłonny zakład, jakim była Huta Aluminium Konin.
Panie dyrektorze, to dla pana i na pańskie ręce dla wszystkich górników, którzy byli przed panem, w trakcie i jeszcze będą po panu.
I jeszcze na koniec, kochani, póki można, póki są górnicy w tym regionie, niech żyje nam górniczy stan.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niech żyją, żyją nam. Górniczy stan.
O istnieniu pokładów węgla brunatnego na ziemi konińskiej wiadomo już od dziewiętnastego wieku. Jednak to krajobraz współczesnego Konina, ten, który dzisiaj widzimy, dosłownie i w przenośni, górnictwo zmieniło w szczególnie widoczny sposób. Nie wiemy i nie dowiemy się, jak wyglądałoby nasze miasto i subregion, gdyby nie kopalnia węgla brunatnego Konin. Wiemy jednak, że współczesna tożsamość miasta wyrasta w dużej mierze na barkach tego zakładu.
To z inicjatywy kopalni powstało najwięcej domów wielorodzinnych. To dzięki niej ziemia konińska, dotąd teren rolniczy, o którym mówili moi przedmówcy, szybko awansowała cywilizacyjnie. Na dekady następujące bezpośrednio po roku czterdziestym piątym przypada okres dynamicznego, gwałtownego rozwoju, który nie zdarzył się tutaj ani wcześniej, ani później. Miasto rozbudowało się, rozwinęła się sieć dróg, powstały nowe zakłady przemysłowe dające zatrudnienie setkom i tysiącom ludzi. Zagospodarowanie terenów powyrobiskowych i działania rekultywacyjne na zamkniętych odkrywkach zmieniały oblicze regionu i kształtowały jego krajobraz.
Wystawa została podzielona na dwie części. Część historyczna, czyli archiwa y, kopalni węgla brunatnego między innymi, y, znajdują się w bibliotece. Jest to opowieść bardzo taka skrótowa, symboliczna o tym, jak, jak, ten, jak ta nasza historia konińskiego Zagłębia tutaj przebiegała. Wystawa całościowo nazywa się Złoże Pątnów, dotyczy tak naprawdę stricte trzech odkrywek, które były pobudowane na tym złożu, czyli odkrywki Pątnów właśnie, odkrywki Kazimierz i odkrywki Jóźwin. I te, tak jak zaznaczyłem, symboliczne kadry, bo jest tego niewiele, jak tutaj można zauważyć, są wybrane po prostu takie, takie najbardziej dla mnie najciekawsze, mm, najciekawsze obrazy yy, przedstawiające tamtą epokę.